Witam Was, drodzy widzowie. Dzisiaj pokażę Wam wisienkę. Gratkę dla nas kolekcjonerów. Cóż, jest to niekompletne gniazdo bezpiecznikowe stosowane w instalacji napowietrznej, czyli nasłupowe BNu 63A, czyli 63 ampery. Niestety nie wiem, co oznacza ten skrót. Aczkolwiek cóż to jest takiego? Otóż już Wam wyjaśnię. Takie gniazda są i były, ale również są często do tej pory stosowane w instalacjach napowietrznych. A gdzie? No już Wam mówię. Na przykład kiedy z instalacji napowietrznej prąd jest do domu kiedy prąd z instalacji napowietrznej jest po prostu do domu przetransportowany lub do innego budynku. I wtedy jest to, bo oczywiście jak wiadomo w budynku są zabezpieczenia takie jak bezpieczniki topikowe, nadprądowe i tak dalej, ale jest to dodatkowe zabezpieczenie, które pozwala na to, że jeżeli zabezpieczenia w domu siądą, to takie zwarcie nie pójdzie dalej i nie wysadzi całej linii energetycznej, czy tam jakiejś słów mi brakuje, jakiegoś po prostu tylko co się stanie? Po prostu bezpiecznik, który jest w środku, maksymalnie 63 amperowy, po prostu wystrzeli. No i cóż, ale nie tylko jest on używany jako do domu, kiedy jest prąd przeprowadzany, aczkolwiek na przykład do opraw ulicznych też są spotykane. No i to jest takie główne przeznaczenie. Może jeszcze Wam opowiem w bonusie taką historyjkę, skąd go mam. Więc znalazłem to gniazdo, jest niestety niekompletne, ponieważ jest w bardzo słabym stanie. Ponieważ to gniazdko znalazłem przy jednym słupie, takim słupie normalnego, niskiego napięcia. Po prostu ten słup był powalony, znaczy się nie to, że się przewrócił, tylko albo się przewrócił i ktoś go już tam przetransportował, albo specjalnie został zdjęty. I właśnie takie znalazłem, leżało to i te inne części niestety w różnych miejscach, także się naszukałem. No i cóż Wam mogę powiedzieć, to służyło oczywiście na tym słupie.
Jak to wygląda od środka? Może najpierw zasada działania. Tutaj między tymi stykami a ściankami powinny być sprężynki, które pchają, a tutaj do środka się wkłada topik, na przykład maksymalnie 63 A. Tutaj te styki to są takie zaciski. Z jednej strony się po prostu wpina napięcie na przykład z sieci, a z drugiej strony wychodzi ono do domu, fazę. No i cóż, tak to wygląda. To jest ta główna część jego. I tu jeszcze powinna być dodatkowo taka, nie wiem jak to nazwać, taki wcisk. Po prostu topik jest trzymany przez taką obejmę i to się wyjmuje ten topik razem z tym, żeby tutaj nie dotykać oczywiście w żaden sposób. I to się zawiesza w ten sposób. Tutaj jeszcze też powinna być górna część i ta górna część jest w kawałkach. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Przepraszam. Tak. Ta górna część jest również niekompletna kompletnie. Aczkolwiek ona wygląda tak. Niestety nie jest to zbyt dobra jakość filmu. Straszna pikseloza. Tak to wygląda w ten sposób. Tu jest ta górna część i śruba, którą się przykręca do odpowiedniego wysięgnika na słupie. Tak. Oczywiście to jest porcelana. Co ciekawe, to gniazdko jest bardzo takie z boków czarne, jakby zafarbowane czymś. Ja się właśnie zastanawiam, bo często na starszych, na porcelanie to właśnie występuje takie zabarwienie. I to się nie zmywa i jestem ciekawy, o co to tak barwi. W sensie nie wiem, czy to jest jakieś zanieczyszczenia z powietrza, czy co. Tu jest na przykład bardzo czarny. Tu widać taki w miarę oryginalną biel z tej strony. O. Oczywiście śruby też tutaj są w bardzo złym stanie, już w ogóle gwintu nie ma, już się ich nie odkręci. Ale ogólnie cieszę się, że w ogóle znalazłem takie gniazdko, ponieważ takie gniazdko od czasu do czasu można kupić na przykład na Allegro, nowe takie gniazdo tego typu, kompletne nowe takie gniazdo, 40 zł na przykład kosztuje. Ale sprawdzałem w tym momencie i w ogóle w internecie nie da się dostać już takiego gniazdka. Może ktoś kiedyś jeszcze wystawi, ale tak to nie wiem. Chociaż jest ono jeszcze dosyć popularnie stosowane. Produkowała go firma Elpor.
Tu jest kawałek. I tu jest jeszcze napis BNU 2563 ampera. Czyli tutaj chyba od 25 do 63 amper. Na maksymalnie 380 V. Tak to wygląda. No i cóż, cieszę się, że w ogóle to znalazłem, bo to jest bardzo fajne gniazdko. A w ogóle opowiem wam ciekawą historię. Kiedyś byłem w magazynie elektrycznym takim, gdzie były też oprawy i takie różne właśnie firma, która zajmuje się montowaniem właśnie sieci i opraw i zmianą na LEDy teraz już właśnie instalacji napowietrznej też, chociaż tam. No i właśnie był taki pan, który miał taczkę i rozbijał jakieś rzeczy porcelanowe. I tak się go zapytałem, jeszcze nie byłem świadom, co to są za te gniazda, ponieważ to było jakiś czas temu i nie byłem świadom, co to są za gniazda. W ogóle miałem mniejszą wiedzę niż teraz. Się go zapytałem, co tam on rozbija, tak. A on mówił, a to takie stare gniazda do instalacji napowietrznej. Okazało się, że on miał całą taczkę takich gniazd i on po prostu te gniazda rozbijał. Dosłownie rozbijał te gniazda, metal zabierał, a resztę wyrzucał, porcelanę. Wtedy nie zdawałem sobie sprawy, że to są cenne rzeczy. Teraz oczywiście bym wziął je, aczkolwiek no cóż. Niestety, tak to bywa. Także sporo gniazd wtedy zostało zniszczone. A ja się cieszę, że chociaż to mi się udało ze słupa odzyskać. W sensie no, znalazłem. Niestety pozostałej części nie mogłem znaleźć. No ale trudno. Się mówi. Tak to bywa. Jak zdobędę kompletne kiedyś, to wam pokażę. Także mam nadzieję, że się film podobał. Takie ładne gniazdko. Tak jak mówię, do czego ono było stosowane. Smutne jest to, że właśnie ludzie tak nie dbają o takie rzeczy, w sensie wyrzucają takie rzeczy byle gdzie. To jest po pierwsze zaśmiecanie środowiska, to jest złe, a po drugie, no jednak takie rzeczy po tym, jak się wysłużyły tyle lat i naprawdę służyły bezawaryjnie, to zasługują na jakiś rodzaj szacunku. Po prostu no nie powinny się takie rzeczy dziać jak w tym przypadku. No, gniazdko długo służyło na słupie, wisiało dzielnie. No a potem tak skończyło. Szkoda. Szkoda. No cóż, to żegnam was z następnego filmu.